Partnerem kanału jest portal trzy D edu kropka p l.
Cześć, z tej strony Gajowy, witam w kolejnym odcinku, to jest kanał GATECH trzy D i dzisiaj będziemy mówić o filamencie od firmy eSUN Silk Mystic, piękny, trójkolorowy, zielono-czarno-złoty, bardzo podobny do tego, który widzieliśmy ostatnio i to jest P L A, pamiętajcie. Ustawienia druku są raczej takie standardowe dla tych P L A od eSUN, czyli dwieście dwadzieścia, dwieście piętnaście stopni, sto, w M K cztery akurat miał pięćdziesiąt. No i retrakcja jeden milimetr, tutaj w zależności od tego, co chcemy wydrukować. Ja wazony drukuję zero przecinek siedem ścianka. No i tutaj na przykład mieliśmy standardowe ustawienia wgrane do Prusy Slicera, więc nie było tutaj jakiegoś większego problemu. Przed chwilą właśnie usunąłem wszystkie wsparcia z tej głowy Lilith z Diablo cztery, bo chciałem wydrukować właśnie coś ciekawego, coś nietypowego. Więc może zaczniemy od tej głowy, bo jest ona naprawdę niesamowita. Tutaj mam też podstawkę do niej, wydrukowałem, ktoś zrobił podstawkę do niej, żeby można było sobie ją postawić, bo ona drukowała się w tej pozycji. No i wiadomo, żeby była ładna gdzieś na półce, to musi być w tej pozycji. Detale wyszły całkiem nieźle. Akurat one były, ta głowa była drukowana w rozdzielczości zero przecinek dwa milimetra warstwy, więc to nie było jakoś super dużo, yy, ani mało, też wiecie, o co chodzi. Poszło szybko, ale detali tutaj troszeczkę brakuje. Wydaje mi się, że jakby ona drukowała się w tej pozycji, to tych detali byłoby więcej, bo wtedy ta dysza mogłaby zrobić troszeczkę ciekawszą robotę, ale wtedy jeszcze więcej musielibyśmy mieć tych wsparć, żeby to wyglądało akceptowalnie i znośnie. No i też wybór tego filamentu jest dla mnie bardzo ciekawy, bo jak się przyjrzycie na birolach, albo przynajmniej na, tutaj na tym filmiku, to zobaczycie, że w zależności od tego, jak ta głowa się ustawi względem Was lub światła i światła również, to widzimy inny kolor. I tutaj ten czarno-zielony jest z lewej i prawej strony, z tyłu mamy troszeczkę złotego, ale ten złoty gdzieś tam się przewija, szczególnie kiedy widzimy przód rogów tak naprawdę. Dlaczego ten kolor pasuje mi do tej głowy? Dużo osób drukuje po prostu w jednym kolorze, zielonym, co ja gadam zielonym, białym, czarnym, czerwonym, co im tam pasuje, w zależności od tego, jaki lubią klimat, ale czarny i zielony bardzo mi jakby przypomina World of Warcraft Burning Crusade, gdzie tam mieliśmy te Fel Zone, no to tam mieliśmy wszystko bardzo bazujące na zieleni i na czerni. I ten klimat jest taki mroczny, jest takie coś takiego w, w tym złowrogiego, co pasuje mi właśnie do tej głowy Lilith i wygląda ona naprawdę, naprawdę kozacko moim zdaniem w tych kolorach.
Jeszcze wrzucę zdjęcia na Printables, żebyśmy widzieli, czy ludziom się to podoba, czy też nie. Moim zdaniem wygląda to naprawdę nieźle. Nie trzeba tego za bardzo malować, bo samo wykończenie tego jest niezłe. Zostawiamy głowę. I teraz tak, tutaj mam jeden z tych wazoników, który drukowaliśmy poprzednim kolorem, też właśnie z tej samej serii. Tamten kolor, tutaj mam ten wazonik, tamten kolor był niebiesko-zielono-pomarańczowy, tutaj mamy czarno-zielono-złoty. No i tam, gdzie ten zielony jest, tutaj mamy zielony, dobrze pokazuję. Tutaj zielony się powtarza. No i w zależności od tego, czy ktoś lubi bardziej wesołe kolory, takie żywe kolory, czy takie bardziej mroczne, spokojniejsze, takie bardziej stonowane, no to tutaj mamy ten czarny, który jest troszeczkę grafitowy, tutaj wchodzimy w niebieski znowu. Jeżeli chcecie zobaczyć inne wydruki tego koloru, no to znajdziecie oczywiście film u mnie na kanale. Możecie zobaczyć sobie inne wydruki również, jak to wygląda na żywo. Tutaj tak, niebieski przechodzi teraz w pomarańczowy, taki brzoskwiniowy tak naprawdę, a tutaj przechodzimy z czarnego na złoty, więc tutaj już jest, robi się troszeczkę poważniej, a tutaj znowu troszeczkę bardziej tak um, lato się tu pojawia, bym powiedział. Więc jak widzicie, klimat się zmienia, kolory troszeczkę inne, ten sam przedmiot, więc w zależności od tego, co wybierzemy, jaki kolor, możemy uzyskać troszeczkę inny efekt, więc to jest dosyć istotne, wbrew pozorom. Dobra, to już chowam. To jest ten sam wydruk, a tutaj znowu mamy ten sam wazon, ale tym razem inaczej pokrojony, inaczej zakręcony. Tutaj mieliśmy prosto tę, tą geometrię, prosto pionowo w górę, tutaj mamy zakręconą. Tutaj to zakręcenie jest około sto osiemdziesiąt stopni, bym powiedział, sto czterdzieści stopni dokładnie. Już widzicie, że e, troszeczkę inaczej się odbija to światło, troszeczkę inaczej to wygląda, pomimo tego, że to jest wydrukowane w tym samym kolorze. Ja tylko teraz tak spróbuję e, o, wyrównać ten kolor, żeby było wiadomo, o co chodzi. I ta geometria zakręconego wazonika też mi się podoba. Wydaje mi się, że ona jest taka bardziej pasująca do tego filamentu, do tego koloru, niż ta prosta. Jest taki klimat, nie wiem, cyberpunka czy czegoś takiego. Te po prostu, te, te, te odcienie są takie. No i mały wazonik, on jest jakby inspirowany górą lodową, aczkolwiek nie do końca, bo lód, wiadomo jak... Dobra, nie będę, nie będę wchodził w ten temat. Chodzi o to, że ten schemat się powtarza, te, ta geometria się powtarza. Co ścianka wygląda to identycznie, więc jakby pomimo tego, że wygląda to chaotycznie, to ten chaos się powtarza. Więc wydaje mi się, że wygląda całkiem nieźle po prostu. Jeżeli ktoś lubi takie klimaty, no to i w tym kolorze wygląda naprawdę ciekawie. Zostawiam to w spokoju. Te modele oczywiście możecie znaleźć u mnie na stronie za symboliczną kwotę. Tutaj mamy ostatni wydruk, jaki mam. I to jest, chodzi o ten trzonek tego młota yy, Tora.
Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że sam ten trzonek całkiem nieźle pasuje do tego młota. Zaraz Wam pokażę coś bardziej, coś dokładniejszego, bo tego nie widać na pierwszy rzut oka, ale jakbyście go trzymali w ręce, to na pewno byście zwrócili na to uwagę. O tym filamencie będę mówił w innym odcinku. Jak się przyjrzycie, to zauważycie, że w tym trzonku jest takie wgłębienie yy, zrobione, które się zakręca w dół i postanowiłem zrobić, zaplanować szwy w druku dokładnie w tym rowku, które idą sobie od początku do końca na sam dół i dzięki temu uniknęliśmy efektu takiego, że ten szew jest w losowym miejscu lub po prostu na samym jakby na tej gładkiej powierzchni, na której byśmy nie chcieli, żeby to było. I wygląda to całkiem nieźle. I też myślałem o tym, że jakbyśmy zrobili ten szew na tej gładkiej powierzchni, ale równo, bo tutaj mi nie wyszło jakoś super równo, ale jakbyśmy zrobili równiutko, to byśmy mieli taki dodatkowy detal, taki dodatkowy ornament, który jakby dekoruje jeszcze bardziej ten trzonek i to by wyglądało dosyć też ciekawie. Pokażę Wam zbliżenia. Tutaj mam wykonany ten, tą końcówkę też z tego złoto-srebrnego koloru, ale o tym też będę mówił w innym odcinku. Więc jeżeli podoba Wam się ten film, jeżeli interesuje Was ten filament, oczywiście link znajdziecie do Allegro w opisie. Nie pamiętam, chyba dziewięćdziesiąt złotych kosztował za kilogram, ale drukowało się nim przyjemnie, nie było z tym żadnego tam problemu, więc ustawienia standardowe polecam jak najbardziej. Efekt jest całkiem niezły. Kompletnie zapomniałem, bo się zawieruszył. Jeżeli ktoś nie jest fanem Thora, no to zawsze może być fanem Minecrafta, także tutaj mamy jeden z modeli, to nie jest dokładnie tak wydrukowany jak miał być, modeli miecza z Minecrafta i niestety, ale on wygląda ciekawie, no trzeba przyznać, że on wygląda ciekawie, aczkolwiek drukowanie takimi kolorami na płasko niestety nie daje takiego efektu, jakbyśmy drukowali go w pionie, bo wtedy mielibyśmy lepszy, lepsze zmiany tych kolorów, ale i tak jest nieźle, i tak jest taki dziwny glitch na żywo. <laughs> No i tyle w temacie. Pamiętajcie, żeby odwiedzić moją stronkę, inne filmiki i zasubskrybować mój kanał GATECH trzy D. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.